Zwiększam prędkość do koma siedem.
Widzowie, właśnie ktoś do mnie dzwonił, ale zobaczę. Odwrócę was.
Hiperprędkość siedemdziesiąt procent.
Paliwo stabilne. Mam straty koma osiem zero.
Sprawdzę. Granny.
Silnik jeden.
Dla, dlaczego miałaby Granny do mnie dzwonić?
Awaria. Paliwo niestabilne.
Iwan, jaki kurs?
Odchylenie od trajektorii cztery stopnie. Brak korekty kursu spowoduje ominięcie stref hamowania. Lot w głąb kosmosu, a w efekcie pewną śmierć.
Granny.
Aha, dzięki.
Powinienem odebrać?
Sugeruję się katapultować.
O, ja nie mogę.
Nie, nie, coś wymyślę.
Uwaga! Masz dwadzieścia sześć sekund na korektę kursu. Masz dwadzieścia pięć sekund na korektę kursu. Masz dwadzieścia.
Przestań liczyć, dobra?
Procedura awaryjna nie pozwala na przerwanie odliczania.
Powinienem czy nie?
Autopiloty.
Szanse ocalenia maleją. Nagraj swoje ostatnie pożegnanie.
Nie licz na to, Iwan.
No nie wiem.
Jeśli odpowiadasz za nagranie, naciśnij jeden lub...
Nie, nie odbiorę.
Wyciśnij z silników, co się da. Pełna moc!
Ta opcja jest niewskazana. Eksplozja ogniwa paliwowego.
To jest coś, na co bardzo liczę.
Sytuacja krytyczna. Napęd osiąga granice wydajności.
Otwórz wlot paliwa.
Niestety nie rozumiem polecenia. Proszę powtórzyć zadanie.
Kuba, pograjmy se w granny w Roblox.
Detonacja za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Poważnie? Może to jakaś pułapka. Poważnie? Dziwne, od kiedy Granny chce ze mną pograć?
Kurs skorygowany. Hiperprędkość nie osiągnięta.
Dziwne.
Zapiszę to sobie na czole.
Chcesz zapisać dane? Oczywiście. A więc powtarzam, nie osiągnięta.
Nie, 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 nie o to mi chodzi. Już nie chcę, po prostu dziękuję, Iwan.
Hiperprędkość nie osiągnięta.
Ciekawe dlaczego. Nie odpisuje mi. Halo? A, tyle się nagrywa. Halo, czemu mi nie
Kapitanie, czy wszystko okej?
Ilias, co, co ci się stało?
odpisuje?
Skąd masz tę brodę?
O, tak. E, po pierwsze, witamy w bazie, a po drugie, e,
Chwila. Zaraz, co to jest? Jak długo mnie nie było?
Czy ja coś zrobiłem złego Granny?
cztery lata, dwa miesiące i trzy dni.
Żartujesz.
Myślałam, że już po tobie.
Myślę, jak to możliwe?
Dylatacja czasu.
Czyli?
Dylatacja czasu. To proste. Gdy zbliżasz się do hiperprędkości, twój czas zwalnia względem naszego. W czasie misji postarzasz się o kilka minut, za to my o kilka lat. Mówiąc krótko,
O, coś pisze.
Im szybciej lecę, tym dalej w przyszłości wyląduję. Rozumiem.
Znajdziemy na to jakiś pomysł?
Tego nie wiem, ale chyba sobie damy spokój z tymi lotami testowymi, póki nie wymyślimy czegoś nowego.
Nie, poczekaj, a co z naszą misją? Przecież musimy ją wykonać.
Ale chyba nie za wszelką cenę. Chcesz stracić kolejne cztery lata życia?
He, he, twój młody kolega mnie dodał. Na pewno go zabiję.
I co? Wszyscy tu utknęliśmy. Na zawsze.
Nie, nie gadaj mi.
Z mojej winy.
Ja chyba wiem, o kim ona mówi. O nie. Tego.
Trzymasz się?
Yy, tak, tak, jest. Okej. Hej, obrączka?
O, zaręczyłam się.
Nie ma mowy.
O, fajnie, wspaniale. Jak ma na imię?
Kiko, z zespołu naukowego. <laughs> Zabawne, nigdy bym jej nie poznała, gdybyśmy tu nie utknęli.
Zaręczyłaś się z kimś, kogo ledwo znasz?
No co ty? Znam ją od trzech lat.
No tak, jasne.
Nawet zabiję twoich całych
Moje gratulacje. Muszę ją poznać.
Spokojnie, na pewno zdążysz.
przyjaciół.
Idź już spać.
Nie no, bez jaj.
To rozkaz.
No?
Ech.
Mm.
No, dobra. Zagram. Ech, ciekawe, co mi odpisze.
Czołem, Bas. Jestem Kotex, twój osobisty robot mruczący.
Moje co?
Standardowa pomoc adaptacyjna dla personelu z przebytą traumą czasoprzestrzenną.
O, to bardzo, to bardzo miło, robocie, ale obejdę się.
A, idź. Zaczyna mnie już denerwować.
Jestem obowiązkowy. Z kalendarza wynika, że opuściłeś cztery.
Granny jest jakaś nienormalna.
Chcesz to uczcić, spożywając cztery batony?
Nie, to by zaburzyło mój reżim żywieniowy.
Co ja mam zrobić, widzowie?
Sugeruję rozmowę o uczuciach.
Napiszcie mi w komentarz,
Wysłuchaj i zrozumij.
O, nie, nie, ten dzień był bardzo długi.
komentarzu o tym, co mam zrobić. No bo mi w ogóle chyba nie da spokoju.
Umierać?
Twoja misja się nie powiodła?
Zupełnie nie.
O nie, przyjmij moje szczere wyrazy współczucia.
Dzięki, Mruczek.
Ależ proszę was. Proponuję igraszki. Na pewno? Mogę opracować dla ciebie zabawę opartą o twój profil psychologiczny.
Włączaj się, Roblox, włączaj, bo mnie Granny zabije.
Nie, dzięki, dziś jestem zmordowany, więc chyba wolałbym od razu iść.
Przyjąłem. Mogę emitować odgłosy nasenne. Proszę wybrać ustawienie. Raj tropikalny, wieczór w zagrodzie, śpiewy wielorybów.
Nie, proszę
Ciekawe, co teraz,
Bardzo proszę.
Dobranoc.
drodzy widzowie.
Szumu na noc.
O nie. Tylko nie Granny. W sumie lubię Granny, tylko że tą Granny nie lubię.
Lecisz za nisko.
Nie no, gdzie?
Jestem obowiązkowy.
O, tu.
Daję radę.
Czujniki wykryły u ciebie Koszmar. Chcesz o nim porozmawiać?
No cóż,
No nie.
Dobrze, ale pamiętaj, opieka nad tobą to moja misja i nigdy z niej nie zrezygnuję.
no to lecę, widzowie.
Tak?
Idę grać. E?
Tak. A wiesz co powiem?
Granny?
Ja ze swojej też nie zamierzam.
Świetnie. Jak mogę pomóc?
Co, co ty tutaj,
A, może pani, yy, no wiesz, kompa i myszkę.
tutaj robisz?
A czy są jakieś zadania bez myszy?
Bez myszy chcesz? A proszę. Możesz się pogłowić nad stabilizacją paliwa.
Krystalizacja materii. Ciekawe. Jak długo cię nie będzie?
Nie zdążę się nawet stęsknić.
Poczekaj, nie musisz znów lecieć.
Panisza, to wszystko przez mój błąd. I chcę go teraz naprawić.
A, robię sobie w moim domu,
No dobra, ale może najpierw to przegadajmy.
A co tu gadać?
Kuba.
Daj spokój, to moja misja. I doprowadzę ją do końca.
Nie no, czy mnie znowu zaczniesz szpiegować?
Daj mi się wskazane. Ludzie zaraz zapomną, kim są strażnicy kosmosu.
Czy ty mnie znowu
No nic. Właśnie lecę im przypomnieć. Na koniec świata.
szpiegujesz w prawdziwym życiu?
Jeszcze dalej.
Nie, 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 obiecuję. Co ona ma na myśli? No dobra. A jak gramy? Rozdzieliły się? Czy ona ma na my... Czy ona ma na myśli, że się mamy rozdzielić? Rozdzieli się? Tak, tak. No okej. Dziwna jest. O! Jezus. Jezus Maria. No nie wierzę w to.
Cześć.
Przegrałem. Nie do końca.
Ten mężczyźni wzrok przerwany.
No bo to Robloxowa gra.
Już nie będzie. Nie wiem tylko, co się stało, ale wygląda na to, że już okropnie stary.
Nie. Nie pozwolę jej. Tej Granny.
Myślałam, że jeszcze kiedyś będziemy strażnikami.
Pamiętasz? Płakaliśmy razem na
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Inaczej.
Nie, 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 nie. Naj, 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 naj.
Hej, hej, słoneczko. Nagrywam coś dla mojego kolegi Bary. Tak jest. Lata
Tylko żeby mnie nie zabiła.
To jest śliczny wnuczek. Lizy.
Ach. Nie, nie.
Hmm.
Poważnie? No tak, to jest klucz.
Trzymaj się, Bas. Jaka szkoda, że nie będę mogła cię uściskać, kiedy wrócisz na misję.
Chyba mnie szpieguje.
Na koniec świata.
Hehehe.
Jeszcze
Uciekam. Masa to, to co zasłużyła. Chyba mnie szpieguje. Nie ma chyba, tylko w ogóle. O. A ja wiem do czego. Przesuń się. Część silnika.
O, o, przepraszam, ale przydzielili mi tutaj... O, u, o, ho, ho, ale akcja! Legendarny Buzz Astral i to żywy!
ku chwale.
Komandor Kyle Benson. Jako dzieciak byłem twoim fanem.
No to cieszę się, że będziemy razem walczyć o powrót do domu.
Nożyce.
O, <laughs> nic ci nie mówi?
Oj.
Że co?
A ja wiem do czego.
Że... Em, <clears throat> to była twoja ostatnia misja.
Jak to?
Doszliśmy do wniosku, że najlepiej będzie zostać.
Na zawsze? Nie, nie, ta opcja nie wchodzi w grę.
Właśnie weszła.
No to cóż, idę se.
Popatrz, co budujemy. Laserową tarczę. Nic takiej więcej nie wlezie, bo jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
Spotkajmy się w piwnicy aucie. Ej, ja tam jestem.
Nie, chwilę, chwilę, nie rozumiemy się, komandorze. Mogę wykonać zadanie. Wszystkich stąd wydostać.
Pięknie, że wciąż w to wierzysz. Ale nie ma potrzeby. Chwała laserowej tarczy.
O, Jezu.
O, jesteś wreszcie.
No tak, to nie jest tak łatwo, żeby się przestraszyć.
Buzz? No cóż, może to cię rozweseli, Buzz. Rozwiązałem problem paliwa.
Co?
Ej.
To było ciekawe zadanie. Niewielka modyfikacja, ale wielka różnica.
Kiciulek, jak ty to zrobiłeś?
Liczyłem przez sześćdziesiąt dwa lata, siedem miesięcy i pięć dni.
Jest stabilny?
Teoretycznie. Dowiemy się już wkrótce, jak znów polecisz.
Hehe, ja na pewno wygram. Nie pokonasz mnie.
Tak?
Dobry wieczór. Przyszliśmy po odbiór pańskiego robota.
Elo.
Jak odbiór?
Nie.
Względy bezpieczeństwa, rozumie pan.
Nie.
Nie, tak szczerze to nie bardzo.
No bez jaj.
Zamykamy program, więc pański kotek musi iść do kasacji. Kupi pan sobie nowszego.
Nie no, zaczekajcie.
Sam to załatwię.
No chyba jest nienormalna. Co ja mam teraz zrobić? Ona mnie na pewno zabije.
Co?
Nie no, widzowie, musicie mi napisać w komentarzu o tym, co mam zrobić.
Lecimy w kosmos.
I czy w ogóle na coś... A czy, a nawet czy w ogóle coś na niej zadziała.
Baza Astral, dziennik wyprawy. Data, nie mam pojęcia. Mam wzór na stabilne paliwo. Chcę rozwinąć hiperprędkość.